Siema widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie jakby opowiem wam całą sytuację, co się stało, czemu mnie nie było przez ten taki długi czas, czemu w ogóle nie było żadnego kontentu na kanale. W wczorajszym filmie mówiłem trochę o tym, ale dziś powiem więcej, kiedy będą filmy, kiedy nie będzie. No więc tak, pierwsza taka sprawa to będzie taka, kiedy nie będzie filmów. Przez następne 2 tygodnie nie będzie filmów, nie będzie mnie ogólnie, nie będę miał ze sobą ani sprzętu, ani niczego, a więc nie będzie filmów przez 2 tygodnie. Ale potem postaram się nagrywać te filmy regularnie, a więc fajnie będzie, myślę. Kolejna sprawa, czemu tak jakby zniknąłem z YouTube'a? Co się stało? No a więc tak, wczoraj wam mówiłem, że byłem zajęty bardzo szkołą, to prawda, ale jeszcze czasami nie miałem pomysłu na filmy, w ogóle nie miałem pomysłu, miałem problemy jakieś z OBS-em, nie mogłem jakby nagrywać, coś mi się stało, a więc teraz, no już wiecie, no szkoła trochę mi zajęła tego czasu, trochę dużo nawet. No bo jak miałem jakiś sprawdzian, to trzeba było się uczyć, a nie nagrywać film. I jeszcze mam takie ważne pytanie, to może zmienić cały mój kanał, bo myślę, że mógłbym nagrywać też content z Fortnite'a. Jeśli chcecie, napiszcie, jeśli chcecie. Ja to napiszę, znaczy ja będę czytał komentarze. I jak będzie dużo osób chciało Fortnite'a, to będę go po prostu nagrywał. No więc spoko będzie, myślę, że Fortnite, jak będzie wam się podobał. Też ja grałem w Fortnite'a, tylko że nie nagrywałem go, więc jestem w sumie dobry. Nie będziecie patrzeć na takiego początkującego gracza. Jestem nawet dobry z Fortnite'a, ale napiszcie, jeśli chcecie. I to był taki film prostujący sytuację. Jutro może jeszcze napiszę, nagram jakiś film. Wszystko piszcie w komentarzach w poprzednim filmie, bo YouTube mi jakoś ściągnął ten film, że komentarzy nie może być, a więc wpiszcie w poprzednim filmie komentarze. Czy tam konkurs, wiecie o co chodzi. Obejrzyjcie sobie poprzedni film i tam będzie konkurs. A więc życzę wam miłych wakacji jeszcze. Pa, pa, trzymajcie się i siema.